Odrodzenie, czyli Kuba, który pięknie ostatnio walczy na torze numer jeden. Duże brawa. Kuba na torze numer jeden, na torze numer dwa zawsze walczący, ale szkoda, że tylko na zawodach, Rafał Konopka. Na torze numer trzy mistrz województwa dwunastolatków na tym dystansie, na dystansie stu metrów stylem zmiennym, również dwukrotny medalista srebrny mistrzostw województwa i zawodnik, który zakwalifikował się na centralne mistrzostwa Polski, Adrian Misiarz, duże brawa. Na torze numer cztery Damian Zarzycki, czterokrotny mistrz województwa w swojej kategorii wiekowej i prawdopodobnie trzykrotny medalista mistrzostw Polski, łącznie z mistrzem Polski w swojej kategorii wiekowej. Duże brawa! Czekamy na oficjalne wyniki, ale myślimy, że wszystko będzie po naszej myśli. Kacper Sawa, styl klasyczny, ale wiemy, że w zmiennym też jest mocny. Na torze numer pięć. I pięknie ostatnio trenujący, ale po chorobie zobaczymy, czy będzie w stanie powalczyć z najlepszymi. Michał Pawęska! I wystartowali! To naprawdę będzie się toczyło. Yy, toczyła rywalizacja do samego końca. Słuchajcie, będą centymetry, gwarantuję to. Yy, tor numer jeden, tor numer jeden, Kuba Przybylski. Yy, na torze numer dwa, yy, yy, tutaj płynie Rafał Konopka, ale zdecydowanie Adrian Misiarz. Czy pobije swój rekord życiowy? Każdy z zawodników, czy też nie, ale nie odpuszcza w super grzbiecie, yy, super grzbiecie Damian Zarzycki. Zaraz za nim płynie yy, Kacper Sawa na torze numer pięć i na torze numer sześć Michał Pawęska. Widzimy, jakie mamy różnice. Yy, odstaje zdecydowanie yy, Adrian Misiarz, ale tego można było się spodziewać. Kto będzie na kolejnych miejscach na podium? Czy Damian Zarzycki, który jest o dwa lata młodszy od swoich kolegów, czy też któryś z rówieśników Adriana Misiarza? Niesamowicie, czy Adrian tutaj nam zabłyśnie, ale jest w fazie przygotowań do Mistrzostw Polski. Jeszcze może nie być gotowy na dobry wynik. Prawdopodobnie rekordu życiowego nie pobije, ale, ale będzie walczył, będzie walczył do końca. I teraz kto będzie drugi? Ale mocno idzie, ale mocno idzie. Kto drugi? Kto drugi? Chyba Kacper, chyba Kacper, chyba Kacper Damian trzeci. I ale była jazda, to było warte chyba czekania.